Mam cię. No troszkę za dużo się was robi. W jakim tempie matka was rodzi? Albo rodziła? Chyba jeden na sekundę. Albo dwóch.
Bravo 6, be advised. More hostiles assembling to the west of your position.
Bliźniaki? Zaraz zobaczymy.
Over.
Nie.
Negative, Bravo 6. There's an enemy ZPU to the south of your position.
Natomiast wy, bliźniaki.
Until you take it out, we cannot risk sending in any more choppers.
U. <laughs>
Over.
Ej, co nie ma? Nie mamy amunicji, co nie? No, super. Jest spoko. It's okay. <laughs> It's fine. No to będziemy się strzelać z pistoleciku. O! Ile mam naboi? 6! Starczy na zabicie jednego. Oh, fuck. I ostatni nabój na pięknego headshota. Ojej, musiałem jakoś pizdykać. No żeż ty kuźwa tuberze jebany. Oj, przepraszam. Się wkurzyłem. Tak, super!
Bravo 6, be advised.
O, tutaj jesteśmy.
More hostiles assembling to the west of your position.
Czyżbym miał jeszcze amunicję? A dużo?
Over.
A, cię zabijemy z pistoleciku. A masz! Chodź tu!
Negative, Bravo 6.
A, je.
There's an enemy ZPU to the south of your position. Until you take it out, we cannot risk sending in any more choppers.
Gin.
Over.
A masz. Dobra, będziemy ich teraz do ich strzelać z pistoleciku, bo to... O, fuck. Jesus. Przynajmniej są palmy. <laughs> Nie no, palmy widziałem już. Więc one mi dosyć niepotrzebne. No i teraz mnie zabiją pewnie. Chyba że jakimś fuksem mnie nie zauważą. O, fuks. No, ręki nie mogłem wykręcić. A ty z tego skorzystałeś. A ty się ukryłeś. Widziałeś mnie. Bawimy się w chowanego. O, jeszcze mamy 162 amunicję. A, tutaj trzeba tylko to wysadzić. Dobra, tam. To jest proste. F. F. I co mam tu wysadzić? Chwileczkę. Stajmy w miejscu, w którym to zobaczymy to explosion. Yeah. <laughs> Może nie była zbyt efektowna, ale była. Wow! Nie atakować! Ja zrobić dobrze. Wy nie zabijać.
A tu gdzieś trzeba było coś teraz namierzyć takimi czymś. Taki był... O, żółty krąg właśnie. Jest. Udało się.
Okay, ID on your skin, We're coming in from northeast.
Tu jesteś. Udało się. Jest muzyczka. Tak. Nie wiem, czy słyszycie. Pewnie tak. Tam kontener. Kontener. O, może uda się na niego wejść. Nie da? Nie da. Tu gdzieś trzeba było to. O, autobus! A może tu w autobusie coś jest jeszcze?
Negative. We got him.
Dawajcie, kto idzie na wycieczkę?
Good luck, boys. Out.
<laughs>
Command, LZ is secure. Bring in the engineers and let's get this tank moving. Roger that.
No ja, no i teraz tu trzeba. Dobra, biegniemy już.
Squad, regroup at the tank. Let's go!
Sprintem, dawaj, sprintuj! No. Ach. 40 metrów. Co, no ja to nie wbiję niestety.
Listen up. We don't have much time to get this tank out of here.
O, rysujemy sobie.
Take up defensive positions around the bog, here, here, and here, and buy the engineers some time to get the tank moving.
Od razu w klasy pograjmy, co nie?
Hoorah!
Okej. <laughs> Nie używaj słowa okej. Może sam go używam. Kolejna misja. Jak zwykle. No, misja po misji. Dopiero pół godziny minęło. Aha. To nawet więcej. Ja nagram jeszcze z godzinę i wystarczy. Albo pół godziny lub 45 minut. Czy to jest to? No. A nie, ło. A się ucieszyłam. O no.
Incoming missile!
Ale się przejęli. Czemu podchodzimy krwią? O, dzwony biją, że 7. Właśnie to sobie tylko dwa razy, nie wiem czemu. Ale zadyszałeś.
One piece. Get up. Come on, we need to get moving before the search parties get here.
Tak, wiemy, że musimy iść.
Casualty report.
O, nie, nie mamy innej broni. Dobra, wystarczy.
Bugger.
O.
All right, the extraction point's not far from here. Let's move out.
Bravo 6, this is Baseplate.
Tylko że ja za bardzo nie... A o Jezu, 560 metrów.
AC-130 gunship support is on the way, but it will take some time before they will be in a position to assist. Over.
Copy. Bravo 6 out. An AC-130, eh? Haven't worked on one of those in a while.
A nie, to nasz.
Sir, vehicles coming from the north. Get out of that breach. Move it.
Szybko. Dobra. Czyli w tej misji nie możemy zostać wykryci przez wroga. No dobra, fajnie.
All right, let's move.
Teraz tu się szło chyba.
Yes, out.
Z tego co pamiętam. I tutaj był człowiek jakiś.
Hold up. We've got company.
I coś tam trzeba było z nim zrobić. Czy coś. Czy nie było tutaj jeszcze?
Что здесь происходит?
A właśnie tu był człowiek, widzicie?
Не надо прикидываться дурачком.
Zostaw go. To biedny rolnik. O Jezu. Dobrze, zabieram sobie to. A ty, rolniku, gdzie jesteś? A zamknąłeś się. W sobie, co nie? O, masz to i to i nawet. A tu?
Area clear. All right, let's keep moving.
Co tam? O Jezu, fajki. <laughs> Fajki reklamują. No, na razie biegniemy szybciej.
Spotlight, hit the deck.
Kontrol.
Stay down. Stay down.
Pamiętam, że jak się do niego strzeli, to chyba on nas zauważy, ale wolę nie strzelać. No. No już. O ja.
The heli's moving away. Let's go.
Dobra. Teraz tu. Co to?
Contact 6 o'clock. Return fire.
Ale do kogo ogniem? A tam są.
I'm on it.
O, tu schodzą. Kurdeż. A <laughs> ty bez niczego.
The door's open, sir.
Nikolaj.
No wchodzimy, nie guzdrzemy się.
Take point and scout ahead for an exit.
O nie! U, nie zaatakował nas nikt. Dobra. Tu, o właśnie, mini Uzi.
It's too quiet. Where the hell did they go? Well, they're probably regrouping, trying to cut us off somewhere up ahead. Stay sharp.
O, wejdźmy na to, czy się nie... Nie, niech nam to się nie dało. Boże, psy! O Jezu, jak ja ich nienawidzę w tej części. <clears throat> Z psami trzeba walczyć, tylko że to nie jest łatwe. O nie, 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 nie. Proszę, nie do mnie tylko psy. No, Jesus! Nie, nie, nie. Dobra, przejdźmy sobie tu. <laughs> To nasz pierwszy krok. Przejść tu. Pierwszy krok wykonany. Teraz zabić wszystkich innych wrogów, którzy mnie atakują. Jeszcze nie zakończony. Dobrze, no to schowajmy się za pomarańczowy kontener. U nas też są kontenery na dworzu. Chwileczkę, zobaczę nawet. Jednak zabrali już, ale był wczoraj przynajmniej. No. Daj mi stópkę. Nie, to nie. Ech, ech, ech. Ojdź.
It doesn't look like they know where we are. Let's keep it that way. All right, let's press on. Move.
Dobra, idziemy. Czy zostało nam 300 metrów? Co tak się schylacie? Kurde no. Dawaj, biegnij.
Hold up. Sentries on the bridge up ahead.
Mam nadzieję, że zakończę tego let's playa do końca roku.
Move it.
To znaczy, no do tego, do wakacji. Bo chciałbym po wakacjach zacząć. O Jezu, ile ich jest?
Watch out for the helicopter!
Bo chciałbym zacząć nowe Zagrajmy <clears throat> tuż na samym początku wakacji, że później o Jezu, żeby później zacząć kolejne, bo to pierwsze jest takie krótsze, czy no w sumie krótsze.